Witajcie moi drodzy, z tej strony Wróżka Kalina. Rozłożę dla Was horoskop od 31 do 6 września. Co będzie się działo w miłości dla Was? Wybierzecie sobie z dwóch grup, którą grupę chcecie i to będzie Wasza przyszłość, jak mniej więcej karty Wam tutaj powiedziały ją. Wybór należy do Was. Moi kochani, zapraszam serdecznie do czytań prywatnych, które robię. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. Również oczyszczam energetycznie, doładowuję pozytywną energią, rytuały wykonuję. Także zapraszam. Dobrze, zobaczymy, co tutaj Was czeka od 31 do 6 września. Oczyszczamy pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż podpowie mi, co wydarzy się u ludzi we wrześniu od 31 do 6 2020 roku w miłości. Jaka będzie energetyka, na co uważać. Dobrze, zaczynamy. Dwie grupy tutaj. Dobrze, następna grupa. Dobrze. No to już patrzymy. Wybierajcie sobie teraz, moi kochani, pierwszą czy drugą grupę. Ja będę przedstawiać tutaj po kolei karty, ale wy teraz skupcie się, zapytajcie swojego Archanioła Stróża, czy od 31 do 6 września, którą grupę wybrać, pierwszą czy drugą. No i wybieracie, moi tutaj drodzy. I ja wam tutaj mówię, co wam się wydarzy. Odsłaniamy pierwszą grupę. Oj. Dobrze. Mam nadzieję, że tutaj widać. Troszkę przesunę. To druga grupa niech czeka. Pierwsza tutaj idzie i tak. Na początku tutaj poniedziałek, wiecie co? Jest dobra energetyka w miłości. Możliwe, że niektórzy z Was będą mieli jakieś zauroczenia, pozytywne wibracje w pracy. Też jeżeli jesteście w związkach, to też będziecie szczęśliwi w tym dniu. Partner lub partnerka będzie o Was dbać. Będziecie bardzo zadowoleni z tego dnia. Możliwe, że w poniedziałek druga połówka Wam zrobi niespodziankę lub też na przykład ktoś do Was ciekawy napisze.
gdzie wzbudzi Was wiele emocji takich pozytywnych, wiecie, takiej radości, takiego zauroczenia, takiego fajnych, pozytywnych dużo słów, czy tam troszkę takie podboje mężczyzn, kobiet, takie będą podloty, że tak powiem. Także poniedziałek będzie bardzo radosny, wydaje mi się. Mogą być różne zdarzenia, sytuacje w pracy, czy też poza pracą, gdzie będzie takie zarumienienie, nawet bym powiedziała, szczęście, doświadczenie takich fajnych, pozytywnej energii w poniedziałek miłości. Tutaj we wtorek, wydaje mi się, że we wtorek będziecie troszkę tak, wiecie co, niektórzy z Was na przykład mogą gdzieś wyjechać, obrać jakiś nowy kierunek swojego życia. Możliwe, że niektórzy będą tak jakby w miłości, wiecie co, możecie też szukać tej miłości we wtorek. Będziecie się zastanawiać, którą drogę obrać, tak? Czy tą partnerkę, czy tego partnera. Jeżeli jesteście samotni, będziecie mieć różne wybory i drogi. I czy na tą drogę się zdecydować, czy nie. Będzie dużo rozmyśleń, wydaje mi się, we wtorek nad tymi zdarzeniami z poniedziałku lub też wcześniejszymi. W środę ktoś do Was, wiecie co, napisze. Wydaje mi się, że będzie dużo jakichś takich zdarzeń, pisania różnych wiadomości ze strony jakiejś tam adoracji, tak? Możecie się dowiedzieć od na przykład partnera jakiejś nowej wiadomości, coś, co Was troszkę może zaskoczyć, to też może być. W czwartek energetyka, wiecie co? Będzie obieranie dwóch dróg. Będziecie się zastanawiać, czy A, czy B plan. Za dużo wyborów, jak to mówią, to też <laughs> czasem w głowie może pomieszać. Tak wydaje mi się, że taki czwartek będzie, lub też jako partnerzy, jeszcze, jeżeli jesteście w stałych związkach, to wiecie co, możecie na przykład coś zaplanować sobie, że w coś inwestujecie, w coś idziecie, coś chcecie nowego zrobić lub mieć jakieś doświadczenia, jakieś plany. To będziecie właśnie mieć dwie opcje, nad którymi się będziecie zastanawiać w czwartek. Taka energetyka zastanawiająca się, co dalej robić. W piątek natomiast, w piątek wiecie co? Przybita jakaś taka aura, niekoniecznie bym powiedziała. Możecie mieć jakieś takie ciężkie zdarzenia w miłości. Niektórzy z Was mogą chcieć uzyskać drugą szansę od kogoś, jeszcze raz spróbować. Troszeczkę przygnębienie, że jesteście w związku, przygnębienie raczej z jakiegoś powodu będzie. Możliwe, że nie będziecie się zgadzać z partnerem, jakaś gra słów, takie jakieś niepotrzebne zdarzenia dziwne w piątek. Natomiast w sobotę W sobotę karta świata, tutaj księżyca, tutaj świat, księżyc. Wydaje mi się, wiecie co, że wy będziecie miłości na pewno. Będzie troszkę taka... Niektórzy z was będą na przykład, jeżeli jesteście w stałych związkach lub single, możecie troszkę... Może być namiętność w tym dniu. Wydaje mi się, że dużo namiętności będzie w sobotę. Lub też marzeń na przyszłość, marzenia o czymś. Jeżeli jesteście singlami, możecie wyczekiwać, poszukiwać partnera, gdzieś na przykład pójdziecie i będziecie wypatrywać, no gdzie jest ona, gdzie jest mój ten właśnie partner docelowy, no gdzie jakaś miłość, radość tego życia jest. Lub jeżeli jesteście w stałych związkach, możecie troszkę zaszaleć w tym dniu. Jeżeli ktoś się na przykład stara o dziecko, to będą to dni płodne w sobotę. Taki raczej energetyczny dzień. Niedziela natomiast będzie dużo takich, wiecie co, jakieś przebicia. Wydaje mi się przebicie. Aha, tu w sobotę mogą być tak rozmyślenia nad czymś jeszcze. Rozmyślenia, co macie robić. Czy nie iść w innym kierunku. Jako para czy single. Natomiast w niedzielę będzie, wiecie co, taki dzień energetyczny, jakaś zła aura. Tak jakbyście na przykład mieli jakieś problemy i one was przytłoczą na tyle, że ani wam się nie będzie chciało tej namiętności, ani szukania kogoś, ani spotykania się. Jakieś takie ciężkie sytuacje, ciężkie chwile, wiecie, w niedzielę. Czy możliwe, że też będziecie jakoś mieli sytuację w poniedziałek, jeszcze następne w pracy i będziecie się bali. W miłości znowuż, wiecie co, w miłości możecie się dowiedzieć od partnera lub partnerki, że coś nie gra między wami, jest ciężko, coś wam się nie podoba, będziecie ustalać, czy w ogóle chcecie tutaj, czy nie, podjąć takie czy inne ryzyko w życiu, tak? Jakieś takie troszeczkę kłody pod nogi z jakiegoś powodu, z jakichś zdarzeń będzie. Niezbyt energetyczny, dobry dzień będzie w niedzielę, tak bym powiedziała. To by była pierwsza grupa, moi drodzy, co do miłości. Następna grupa, druga odsłaniamy. Jakie energetyczne dni będą. O, tu już lepsza partia karty. Dobrze. Ja tutaj pokładam, żebyście widzieli, bo to tak Dobra. Więc tak, tutaj jeżeli ktoś wybrał grupę drugą, tutaj karta gwiazdy. Dzisiaj poniedziałek wydaje mi się bardzo dobry dzień energetycznie, w miłości. Będzie dużo radości, możliwe, że jakaś fajna, jeżeli jesteście parą, to możliwe, że jakaś fajna kolacja, obiad wspólny. Takie pozytywne dzielenie się szczęściem, radością, energetyką w tym dniu. Dużo pozytywnych zdarzeń. W pracy mogą być jakieś takie, no mówię, zaloty, namiętności, że jesteście singlami, taki fajny dzień lub od partnera też dużo dostaniecie miłości w poniedziałek. Raczej pozytywnie, wydaje mi się. Natomiast we wtorek trochę będzie właśnie rozmyślenia, taka przestoja po poniedziałku. Możliwe, że trochę tak jakbyście wstali lewą nogą. Coś może być z finansami związane, że Wam się nie będzie troszkę coś podobać. W pracy coś, może być jakaś troszkę noga się podwinąć lub taki balans, zawieszenie, że nic nie możecie zmienić, zrobić, a chcielibyście na lepsze. Jeżeli jako para coś planujecie, to będzie to taki okres przejściowy, zastanawiający się we wtorek nad tym, co robić, co działać, jak planować. Taki dzionek, wydaje mi się. Monotoniczny, taka monotonia. W środę znowu będziecie się bali, słuchajcie, wiecie co? Będzie to taki dzień, że będziecie niektórzy z Was bać się wyjawić swoich prawdziwych emocji, uczuć do drugiej osoby. Będziecie się bali stracić to, co macie, zaryzykować, tak? Pokazać swoje serce, oddać komuś swoje uczucia. Partnerzy też z jakiegoś powodu nie będą chcieli, nie będą za bardzo uczuciowi w środę. Taka będzie jakaś problematyczna, jakby strach jakiś was ogarniał w środę, z powodów może finansowych, z jakichś innych kłopotów rodzinnych, wiecie. Mogą być jakieś informacje zaskakujące w środę, które was zaniepokoją. I to odbija się na miłości, na waszej energetyce. W czwartek natomiast będziecie podążać jako para w jakichś kierunkach, będziecie obierać różne opcje. W miłości tutaj widzę, że mogą być różne doświadczenia jako para w miłości. Single będą poszukiwać partnera lub partnerki, będą się zastanawiać, która osoba będzie dla nich spełniać ich oczekiwania, z którą warto być i się spotykać. Natomiast w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, tak? W piątek mamy koło fortuny. W koło fortuny, no piątek taki przewrotny, może się wiele wydarzyć pozytywnego lub negatywnego w miłości, wiecie. Czasem może miłość przebrać inną formę i was troszkę coś zaskoczy w piątek, tak jakbyście Nagły obrót zdarzeń 180 stopni. To, co myśleliście, zmieni się o 180 stopni wasze myślenie. Miłości czy też single. Możliwe, że jak na przykład będziecie pisać z różnymi osobami, jako single, z partnerami lub no po prostu z mężczyznami lub z kobietami i na przykład oho, Zosia wydawała się fajna, a jednak nie, coś się wydarzyło i jednak, nie wiem, Małgosia jest sympatyczna, tak? Lub też z mężczyznami będzie tak samo. Franek jest niemiły, Tomek jest miły, myślałam odwrotnie, tak? Lub też w miłości, jako w związku, jako para może być jakiś taki nagły zwrot akcji, tak? Bardziej namiętność lub nie, zależy od sytuacji, co się będzie działo. W sobotę będzie praca, wydaje mi się, że niektórzy będą coś może w piątek przeskrobać i w sobotę będą pracować nad tym związkiem, żeby jednak być dalej razem, żeby obrać taką obieg zdarzeń, żeby obojgu ludziom pasowało, lub jeżeli jesteście singlami, będziecie pracować nad tym, żeby spotkać, poznać kogoś. Taka jakaś aura w sobotę, wiecie co, pracowita bardziej mi się wydaje. Natomiast w niedzielę tutaj widzę, niedziela fajnie, wszystko się ułoży, wyjaśni. Będzie to dobry czas tutaj akuratnie, jeżeli ktoś wybrał tą grupę. Będzie pozytywnie, dużo szczęścia, dobrej energii, fajnie spędzona niedziela, dużo dawania sobie uczuć nawzajem lub też jakieś randki, poznanie, na przykład pójście na kawę z kimś, jeżeli jesteście singlami, jakaś imprezy w gronie znajomych, jakieś wypady, gdzie możecie kogoś poznać, spotkać lub jako parę spędzicie fajny czas. Moi kochani, to by było od 31 września do 6 tutaj września w miłości, co się wydarzy. Wybraliście grupę i tak tutaj się spełni. Także życzę Wam wszystkiego dobrego na cały tydzień. Dużo pozytywnej energii, radości. I pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia w najbliższym czasie. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie, dajcie lajka w górę. Kontakt prywatny poniżej. Serdecznie zapraszam i pozdrawiam. Buziaki, moi kochani.